Jest czwartek, 20 lutego i rozwiązujemy quizy filmowe. Kto nie widział jeszcze żadnego odcinka na tym kanale, tego informuję, że za chwilę nastąpi rozwiązywanie kilku quizów filmowych. Będą to quizy, które pojawiają się raz dziennie na stronach specjalnie temu poświęconych, a także dwa quizy ze strony Sporcle, który jest takim katalogiem quizów i mamy tam sekcję całą Movies, z której możemy po prostu wybierać sobie jakieś quizy. Ale na początek Cinematrix. Mamy 9 pól, w których wpisujemy po jednym tytule filmowym. Ten tytuł filmowy musi pasować do obu podpowiedzi, na których jest styku. Podpowiedzi są następujące. Data premiery 1990 do 99, imię postaci w tytule, jedno albo dwa słowa, Christina Ricci, Geena Davis i Sean Penn to nasi aktorzy i aktorki. I teraz tak, Christina Ricci w latach 90. grała dosyć często, ale najbardziej znam to, że jest rodzina Addamsów i teraz muszę ją, czy jestem w stanie ją do czegokolwiek jeszcze... Bardzo bym chciał potwierdzić, że ona gra w filmie Beetlejuice, ale nie jestem pewien. No wiem, że jest Winona Ryder, ale czy Christina Ricci się pojawiła w Beetlejuice'ie? Nie. A Beetlejuice, Beetlejuice? Czemu mi się wydaje, że ona gdzieś tam jest? Okej. Addams Family. Może być Addams Family Values na przykład. Może być po prostu Addams Family. <clears throat> Mamy imię postaci, a tym razem bardziej nazwisko. Geena Davis. Zrobimy Long Kiss Goodnight. Zrobimy Thelma i Louise. <clears throat> I teraz pojawia się problem, bo o ile kojarzę wygląd Geeny Davis, to to nie jest tak, że jestem bardzo świadomy wielu produkcji, w których ona wystąpiła, więc na razie zostawiamy Sean Penn. Imię postaci I Am Sam. 1990. Aha. Tutaj zrobimy sobie Mystic River, czyli Rzeka Tajemnic. I 90 do 99. Co tu jeszcze? W czym jeszcze był Sean Penn? Tak, żebym go łatwo mógł gdzieś tutaj usadowić. Na pewno był jeszcze jedno, przecież za których był nominowany albo dostał Oscara. Tam, gdzie gra Susan Sarandon. Jak się nazywa? Dead Man Walking. O. I mamy to. I kurde, chciałem zgadnąć z Christiną Ricci. Christina Ricci. O, wiem. Monster.
W którym gra <clears throat> koleżankę <laughs> Charlize Theron. A jakie co tutaj by było? Casper i The Fly. A, dobra, okej, ma to sens i A League of Their Own. Okej. Przechodzimy do Moviedle. Mamy sekundowe streszczenie filmu, takie wizualne. Będą po prostu przelatywały klatki z filmu ściśnięte do sekundy i zgadujemy jego tytuł. Jak się nam nie uda, to będą 2 sekundy, potem 3 i tak aż maksymalnie do 6. Dobra, chwila pauzy, żeby się coś tutaj załadowało. Ok, były tutaj jakieś problemy z internetem. Zobaczmy, czy teraz jednosekundowe streszczenie się załaduje, ale już wygląda, że chyba na to, że jest lepiej. Leci. Nic <clears throat> nie mam, jeśli chodzi o pomysł, więc krzyk, bo czemu nie? Zobaczmy, czy podświadomość wyłapie cokolwiek. No, nadal mam wrażenie, że to jest krzyk. Zobaczmy dwójkę. Też nie. 3-sekundowy. Mam nadzieję, że też widzicie tę maskę Ghostface Killa. Okej, dobra, musiałem po prostu do trzech razy spróbować i możemy grać dalej. Mamy framed, jest kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Nie wiem, w jakim filmie tutaj z takich koralików coś się składało. Okej, jest albo posterunek policji, to chyba będzie posterunek policji. Zaangażowany mocno w jakieś śledztwo, ale nie rozpoznaję, a może to, wątpię, nie wiem, wątpię, żeby to było Seven, nie? Będę musiał w głupi sposób napisać Seven. Dobra. Uuu. No będzie problem. Perfect Man. Gerard Butler. <laughs> Law Abiding Citizen może? Dobra, mamy to. <clears throat> Musieli pokazać Jerry'ego Butlera, który występuje 3 razy do roku w takich filmach. 2011 rok, 13 maja, 5 najlepiej zarabiających wtedy filmów. Mamy informacje o finansach tutaj w tej tabelce. Możemy kupować sobie podpowiedzi, bo naszym celem jest zgadnąć tytuł filmu. Odwaga jest nieśmiertelna. Chris Hemsworth i Natalie Portman. Czy to jest po prostu Thor? Dobra, pierwszy Thor, reżyseria Kennetha Branagh i przechodzimy do drugiego filmu, który debiutuje, zarobił 26 milionów. Paul Feig. Czyli to będzie jakaś komedia potencjalnie z Melissą McCarthy. Ale gra też Rose Byrne i Maya Rudolph. To jest szansa, że to są Bridesmaids.
2011 rok, czyli 14 lat temu wyszła ta komedia. Ciekawe, zaczęły od 26 milionów, aha, ale skończyły na prawie 300. <clears throat> Universal 170 milionów, gra Vin Diesel. Fast Five może. Okej, idealnie <laughs> trafiłem tym razem, nie musiałem zgadywać wszystkich filmów <laughs> z tego cyklu. Sony Pictures 14 milionów. <clears throat> Wojna jest wieczna. Jego misja jest tylko początkiem. Paul Bettany. Nie będzie Angel, to będzie Legion może? Nie Legion, tylko... Ale to będzie jakiś taki film, w którym gra anioła. Warrior. Nie wiem. Priest? Mogłem wpisać to słowo Priest. No dobra. Niech będzie. 125 milionów od 20th Century Fox. Reżyseruje Carlos Saldanha. Okej. I gra Jesse Eisenberg. I Anne Hathaway. O czym? Czyli to będzie jakaś animacja? Okej. Jeden z każdych ośmiu Amerykanów boi się latać, ale <laughs> większość z nich nie ma piór. Okej, czyli to jest film po prostu Rio, który nie miałem pojęcia, że gra w nim Jesse Eisenberg. No ale okej. <clears throat> Ciekawa ekipa, tylko Fast Five się wyłamało, żeby być jednosłownym tytułem. Przechodzimy do Cine to Nerdle. Mamy 16 podpowiedzi i 5 tytułów filmowych do zgadnięcia. Przekładamy podpowiedzi tak, żeby ujawniły nam się tytuły filmowe tutaj na kolorowym tle. Jason Bateman, Board Games, Rachel McAdams i Jesse Plemons. Wszystko w osobnych, ale możemy sobie tutaj na spokojnie uzupełnić Game Night. Netflix Original, Uruguay Snow to jest Society of the Snow. Airport, Tom Hanks i Stanley Tucci to jest Terminal. Taron Egerton Musical i Rocket i Queer Main Character to jest oczywiście Rocketman. I teraz tak. <clears throat> Queer Main Character, Zoe Saldana. A, dobra. <clears throat> Byłem przekonany, że to będzie się działo w Emilii Perez, ale chyba jednak nie. Może tu musical? Nie? <clears throat> Jason Bateman, Airport i Taron Egerton. To będzie Netflix Original. Film nazywa się Carry On. Jeszcze nie widziałem. To jest jakiś taki film akcji właśnie Jaume Collet-Serra, który jest znany z produkowania takich żwawych filmów akcji. Przechodzimy do drugiego filmu, drugiego quizu od Cinetu Nerdol. Tym razem mamy 16 tytułów filmowych i 5 motywów, które je łączą. Pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy, to będzie zrobienie quizu z, o ciekawe, zrobienie quizu z Jennifer Lawrence. Erin Brockovich, Closer, Eat, Pray, Love. To jest oczywiście Julia Roberts. Ja myślałem, że uda mi się ją wstawić też tu do Skyfall, Eat, Pray, Love i Mother. To będzie... Jak on się nazywa? Javier Bardem. Mamy Vicky Cristina Barcelona, Skyfall, Pirates of the Caribbean, Moonlight i 28 Days Later, nie wiem. Vicky Cristina Barcelona, The Prestige i Transcendence i Godzilla vs. Kong. Aha, Rebecca Hall i Naomie Harris. Okej, no na całe szczęście ułożyło się poprawnie, bo mogłoby mi być ciężko to wymyślić. Prawdziwi mężczyźni, którzy byli grani w filmach z lat 2000, <clears throat> z pierwszej dekady, <clears throat> a potem, ponieważ panie dotarliśmy już do ostatniego quizu, który był, to cofniemy się w historii i zaczniemy do postaci filmowych, które były wprowadzone do filmów w latach 30. I będziemy próbowali zgadnąć może chociaż jedną. W Gladiatorze Joaquin Phoenix gra Commodusa, zmyśloną wersję. Pearl Harbor, Jon Voight gra Truman, <laughs> jest Truman Capote, no dobra, trafiłem. Churchill to nie będzie. Eisenhower nie. Okej, tu na całe szczęście, bo jest z Polski, to jest, zobaczymy, czy zaliczy mi Władysława Szpilmana, nie? A, Władysław, aha, musiałem wpisać z ełkami, no proszę. Gods and Generals, może Ely? Robert Ely? Jest. W Awiatorze <clears throat> Leonardo DiCaprio gra Howarda Hughesa. Tutaj w Capote był Truman Capote. Ostatni król Szkocji Forest Whitaker to jest Idi Amin. Elizabeth the Golden Age, Clive Owen gra Rayleigh się nazywał? Kurde. <clears throat> Raleigh? O, tak, Sir Walter Raleigh. Harvey Milk jest przez Seana Penna. Damned United, może Matt Busby?
Nie wiem, kto to będzie. Zobaczymy. Franklin Delano Roosevelt, ok. I Brian Clough, też znany trener, ale tych legend jakby piłki nożnej jakby z Wielkiej Brytanii nie kojarzę aż tak za mocno. No dobrze. 8 na 10. Nie jestem niezadowolony. Jeszcze będzie dekada 2010 lata. I teraz panie postaci, które zostały wprowadzone do kina, tak jak mówiłem, w latach 30. <laughs> Zobaczmy, czy uda się zgadnąć. Od razu zgadujemy Jane, która była w Tarzanie. Frau Nurse, nie wiem. Zobaczymy jeszcze jakieś inne podstawowe imiona. Miałem nadzieję, no właśnie, miałem nadzieję, że to będą takie postaci, które będą się przewijały przez kino, a nie, że po prostu wystąpią, w tamtych latach, ale mamy Scarlett O'Hara, Maid Marian. Nie wiem, kto tutaj jeszcze będzie niestety. A i będziemy się przebijać przez te postaci do lat współczesnych. Dowiedzmy się Mindy Vot, Leora Arrowsmith, Tira albo Tyra, Ellie Andrews, Joyce Health, Mary Blake i Stella Dallas. Ale na całe szczęście powiem, że zgadując trzy, nie czuję się jakoś zupełnie tragicznie. <clears throat> Z tych filmów na pewno wypadałoby znać It Happened One Night Franka Capry, ale pewnie też inne filmy dalej. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już jutro na kolejne. Pa!